Siemanko. Dzisiaj <laughs> wykorzystaliśmy wolną chwilę i Karina zorganizowała nam wycieczkę do miejscowości Żarek pod Częstochową. Jest tutaj mnóstwo atrakcji. <laughs> Mam nadzieję, że spodoba wam się ten odcinek. Proszę, jakie piękne Żarki.
Mati, jeszcze nie jesteś w Żarkach.
Jak to nie? A tam jest muzeum. O, proszę bardzo. Tam jest muzeum, do którego idziemy. Krajobraz jest, no, można się zrelaksować.
Jak na Śląsku.
Można się zrelaksować.
Idziemy do muzeum w Żarkach, a później pojedziemy do Ogrodzieńca, dlatego że niestety nie wypaliła reszta atrakcji, ponieważ no, jest fajna pogoda i nie wiadomo, dlaczego są pozamykane. Spodziewali się podobno deszczu. No i tyle, no właśnie.
Ostatni dzień wakacji. W sumie weekend ostatni.
To było nie do przewidzenia niestety. Trzeba byłoby wszędzie dzwonić i pytać wszędzie. A trochę dla mnie to niezrozumiałe, jak gdzieś jest muzeum albo coś się dzieje, żeby coś było zamknięte. Bez informacji na stronie. Tyle w temacie.
No tyle. No co tam masz fajnego? Pokaż. Ale ładnie.
Gdzie jest Hania?
Gdzie dzwonisz?
Skąd ja mam wiedzieć?
Ty patrz, tutaj ktoś... Popatrz, Hania, ktoś mówi.
No właśnie. Weź sobie pogadaj z Haliną. Trzymasz? Pogadaj sobie z Haliną.
Trzymam. Ty, Filip, pytałem o ciebie.
O kurczę.
O, no nie te. <laughs> Te wyżej, fioletowe. Warto było przyjechać do Żarek, do takiego super muzeum. Naprawdę polecamy. Interaktywne muzeum, fajne dla dzieciaków.
Benz.
Ale gleba.
No to trzeba uważać, daj łapeczkę. Pójdzie, musimy się umyć, bo popatrz, jakie masz rączki, buzię brudną. Nie pojedziemy już.
Warto było przyjechać 160 km do Żarek koło Częstochowy po to, żeby zwiedzić muzeum Rzemiosła. Jak się piecze, tak, młyn, ale to jest Muzeum Rzemiosła.
Młyn. To jest młyn. Mhm. Muzeum Dawnych Rzemiosł, to są różne.
Dowiedzieć się, jak piecze się mąkę.
Filipowi się podobało.
Karina dostała mapkę, proszę bardzo.
Będziemy zwiedzać. A jeszcze jakby ktoś się wybierał na Jurę, to też dostanie taką mapkę.
I to wszystko w Muzeum w Żarkach. No, teraz z miejscowości Żarty dojechaliśmy nad jezioro Porajskie i siedzimy sobie teraz tutaj i chillujemy. Nie, Karina?
Mhm. Fajnie jest. Cisza, spokój.
Jest fajnie, jest cisza.
Plaża.
Plaża bardzo fajna, można śmiało polecić na wypoczynek.
No.
No i nie ma ludzi przede wszystkim, a jest w sumie ostatni dzień wakacji. Ostatni dzień, ostatni weekend wakacji.
Ja szukam kamieniu, mamo.
Ale już głębiej nie wchodź, Haniu.
No, ostatni weekend wakacji, a nie ma ludzi.
Znalazłam jakiś kamień. Znajdziesz mi jakąś kamyczkę?
Kamyczkę znajdę ci. Nie bój.
Tam była ryba wielka. Tam była wielka ryba. Tak. Widzisz moje nóżki?
Jedziesz z tatą? A tu Fifek?
Ja.